Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, towarzysz Gugała. Słuchajcie, tak e, prze, przechadzając się i przeglądając nasz asortyment, to ciągle coś wpada mi w oko, co gdzieś już widziałem, coś mi coś przypomina. E, takie ciekawe nawet szlagiery potrafią się znaleźć. Patrzcie, znalazłem coś takiego i zaraz Adriana poproszę, żeby mi na szybko opowiedział, co to jest i do czego to służy. No a oprócz tego, z takich szlagierów, które znalazłem, które mogą Was troszeczkę zaskoczyć, no to starzy spinningiści będą wiedzieli, o czym jest mowa. Słuchajcie, ten kołowrotek ja mam chyba sprzed dziesięciu lat jeszcze u siebie w garażu. Jest to stary, znany i lubiany Spro Red Arc. Mam jeszcze cztery tysiące z czteroma szpulami, nie do sprzedania. Najwyżej jak kiedyś umrę, to moja żona niech to gdzieś tam dobrze pogoni na O L X-ie. Nie są to najlżejsze kołowrotki, mocne konstrukcje do sandaczowania, do szczupakowania. Ja Wam na szybko pokażę, jakie, jakie parametry są, bo tutaj mamy akurat dwutysiączkę. Dwutysiączka waży dwieście siedemdziesiąt gramów, sześćdziesiąt siedem centymetrów na dwoju, sześć plus jeden, jeżeli chodzi o łożyska. Uniwersalne przełożenie pięć jeden do jednego, kolor czerwony. Mówi, jak sama nazwa mówi, e, mówi za niego. E, I słuchajcie, w niektórych denerwuje to, czy denerwowało kiedyś to, że e, tutaj knoby są amelinionowe, ale trzeba pamiętać o tym, że mamy gumową nakładkę w pakiecie do, do tych knobów. Jak komuś przeszkadza metalowy, jak nie wiem, palec w zimę przymarznie czy coś, się boicie. Nie mamy zapasowych szpul, tak jak w większości przypadków producentów, którzy teraz nam serwują sprzęt. Trzeba sobie gdzieś tam we własnym zakresie dokupić. Także mamy kilka Red Arków. Jest dwutysiączka i jest trzytysiączka i te Red Arki Wam podlinkuję, tak żeby łatwiej było Wam znaleźć. No i oprócz tych Red Arków znalazłem jeszcze gdzieś tutaj w czeluściach naszego sklepu i magazynu stare, poczciwe Zaubery. Właśnie przed tym sezonem czterotysiączka wróciła z serwisu i czeka na nawinięcie plecionki na odpowiedni moment też gdzieś tam z, z Adasiem, którym na co dzień łowimy, mamy taki kołowrotek w swoim arsenale, karbonowa rączka, ale coś Wam jeszcze pokażę. Jeden kołowrotek jest od Spro, drugi, drugi jest od Ryobi. Zobaczcie, jak bliźniacze są to konstrukcje. Różnią się dosłownie e, kilkoma elementami detalu. Zaraz sobie porównamy, jak to jest, jeżeli chodzi o parametry, bo Ryobi też ma pięć jeden do jednego, ale dwutysiączka waży dwieście osiemdziesiąt gramów e, Zauberek, natomiast Red Arc dwutysiączka waży dwieście siedemdziesiąt gramów. E, no i Zauber ma więcej łożysk, bo ma osiem, ten miał, e, ten miał siedem, czyli teoretycznie Sam nie wiem, który jest lepszy, którego miałbym wybrać. Chyba wizualnie po prostu Sauber mi się bardziej podoba. No chociaż do tego Red Arka też mam bardzo duży, e, duży sentyment. Hmm. A ciekaw jestem waszego zdania, bo pewnie część wędkarzy, zwłaszcza już tak z, z troszeczkę większym przebiegiem, zna te kołowrotki, wie co to za konstrukcje. Z tego co pamiętam, to tu była korbka bezpośrednio w korpus wkręcana. Adrian, sprawdziłbyś?
To może zrobić tak, jeżeli to się nie kręci, to będziemy mieli w korpus.
Do... No weź, wykrę... wykręć korbkę. O, czyli tak, dobrze pamiętam. I wkręć z powrotem.
Dobra, jak najbardziej. Jak numer zamówienia?
O, bardzo dziękuję. Czyli tak, też tym będą się różniły, że w Red Arku jest korbka wkręcana bezpośrednio w korpus. Tutaj jeszcze mamy po staremu nakręteczkę, więc teoretycznie tu będą nieco mniejsze luzy niż tutaj. W Zauberze mamy gumową podkładkę nawiniętą, tak żeby nam nie jeździła na szpuli plecionka.
Dobrze.
Natomiast w Red Arku mamy takie, taką dziurę na wylot w szpuli wywierconą, żeby sobie tam jakoś to przełożyć, plecioneczkę przymocować na stałe, ale jak zobaczycie, to mm, no korpusy
Słucham.
w miejsca na śrubeczki, no to praktycznie wygląda konstrukcja tak samo. No wiecie, tak samo jak z amerykańskimi i radzieckimi samolotami. Eee, każdy był inny, a niektóre były do siebie bliźniaczo podobne. Te Zauberki też Wam podlinkuję pod filmem, żebyście mieli łatwiej je znaleźć.
Dobra, proszę pana, już pan dostał zamówienie, to wysyłamy do pana kuriera.
Nie jest tego zbyt wiele, dlatego jeżeli ktoś szuka solidnej konstrukcji na lata, no co najważniejsze, nie wiem jak jest w przypadku z Pro, ale w Zauberku mamy pięć lat gwarancji.
Tak zwanego wymiana będzie. Da pan mu ten kupon zakupiony do pana. Dobra, no i przyjedzie i da panu poprawny.
pięć lat gwarancji to już jest naprawdę dużo, bo u, u mnie zazwyczaj kołowrotek jak przeżywa sezon dwa, to już jest naprawdę bardzo dobry, a jak tutaj gwarantuje producent pięć lat, no to brać i się niczym nie martwić, łowić, używać zgodnie z przeznaczeniem i cieszyć się z holowania ryb.
Raczej w środę powinien być. Tak, zgadza się. Tak, jak najbardziej.
Także jeszcze raz, jeżeli nie szukacie finezyjnych młynków, troszeczkę mocniejszych, takich ważących, jak lubicie czuć, że macie trochę tego mięsa w ręce, nie są to kołowrotki do łowienia plecionkami zero zero cztery, tylko już do nieco grubszych, mocniejszych tematów.
Mamy jak najbardziej. Dobrze. Będzie wszystko. Dziękuję.
Młynki, które myślę, że, że nie jednego spinningisty nie zawiodły i budzą sentyment, jeżeli chodzi o wędkarstwo spinningowe, a podejrzewam, że i w innych zastosowaniach też znajdowały zastosowanie <laughs> masło maślane.
Teraz poproszę Adriana. Adrianku, mógłbym Cię poprosić pokrótce, Ty mi powiedz, drogi przyjacielu, co to jest za...
To jest pelet Wagler, drogi spinningisto.
Ale do czego to się taki mały używa?
Wiesz co, to jest metoda takiego jakby powierzchniowego wędkowania. E, strzelamy sobie peletem, na przykład no jest to dwugram...
Nęcimy peletem, tak?
Nęcimy peletem, to jest dwugramowy, więc ja bym nie używał jakichś tam specjalnie dużych, więc wydaje mi się, że jakaś szósteczka czy coś.
Aha. Mhm.
E, I po prostu wstawiamy sobie spławik i on sobie tak bardzo fajnie opada, jeżeli chodzi o cały tutaj przypon.
Ale czyli co, spławik nam się unosi normalnie na wodzie. O tak sobie stoi, a co, krótki przypon i ta przynęta gdzieś jest...
Tak, właśnie tak. Opada. Tak jak pelet opada nam nad wodą i strzelamy sobie cały czas dwa trzy ziarka, dwa trzy ziarka, to podbijamy rybę do góry albo jak jest wysoko.
No? Aha. No ale to tak, to przypon jest na tyle długi, że ten pelet w końcu opadnie na dno.
Możemy ustawić tak grunt, że opadnie na dno, ale ogólnie albo będzie się unosił na przykład tylko tyle.
No. Albo będzie się w toni, czyli raczej łowimy tym w toni.
Tak właśnie.
I łowiąc w toni gdzieś ten spławiczek mając na wodzie, strzelamy sobie z procy z, z peleciku, żeby ryba wychodziła do góry i to jadła.
Tak właśnie tak. Peletem. Tak właśnie.
Ha? Widzicie jakie cuda na patyku? Na spławiku? Kurczę, może by się kiedyś skusił. No lato jeszcze trwa, jest w pełni, a kiedyś jak miałem więcej czasu, to lubiłem i gruntowe zasiadki nad Wisłą i postawić gdzieś spławiczek na jeziorku, zwłaszcza na nockę ze świetlikiem, fajnie te brania widać, zwłaszcza te letnie, ciepłe noce są fajne, takie sprzyjają zasiadkom, ogniskom, integracji i różnym innym wędkarskim wydarzeniom. Także takie spławiki do takich ciekawych metod też mamy. Być może z czasem będzie trochę więcej przestrzeni tutaj czasowej jakby w sklepie, żeby raz na jakiś czas podjechać na wodę i, i nagrać coś z terenu, właśnie pokazać takie różne myki i spinningowe, i spławikowe, i feederowe, i karpiowe. Ehm, także jak będziecie subskrybować, lajkować i kanał rośnie, wtedy będzie większa motywacja do tego, żeby w teren jeździć i robić więcej materiałów z nadwody. Także na dzisiaj to tyle. Pamiętajcie, że te kołowrotki i takie spławiki znajdziecie na naszej stronie fatfish kropka p l albo stacjonarnie w Józefowie pod Otwockiem na ulicy Piłsudskiego szesnaście A. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego.